Prawdę mówiąc, to ja nie wiem, od czego mam zacząć, bo moja sprawa jest dosyć skomplikowana. Zmarł mój ojciec dwudziestego maja dwa tysiące trzynastego roku i od tego momentu zaczął się bardzo dziwny splot wydarzeń. Te wydarzenia są bardzo niekorzystne, a niekorzystne jeszcze o tyle, że zwróciłam się o pomoc do policji, która, no na marginesie mówiąc, zadziałała wręcz odwrotnie niż oczekiwałam ja i moja mama. Z tego tytułu, że zamiast otrzymać pomoc, my obydwie właściwie zostałyśmy, no może to nieładnie zabrzmi, ale sponiewierane przez policję. I doszło do takiej sytuacji, że były dwa postępowania karne, obydwa zostały umorzone. Jest to dla mnie bardzo niekorzystna kwestia, dlatego że przekłada się z kolei i biegnie w stronę postępowań cywilnych, spadkowych, gdzie na, na dobrą sprawę ja jestem bardzo osobą w tym momencie poszkodowaną. Nie jest to jakiś tam znaczący w kwestii wartości spadek, tylko na przykład rzeczą, w której bardzo się czuła pokrzywdzoną moja mama, jest kwestia prawa do grobu. Na dobrą sprawę wymuszone przejęcie tego prawa, ono zostało scedowane z racji wymuszenia pochowania zmarłego brata. Prosiłam policję, prosiłam w jednym i w drugim przypadku o to, żeby pomogła mi, to znaczy mamie konkretnie, o odzyskanie prawa do, do grobu. Prosiłam, żeby została wyjaśniona kwestia przywłaszczonych pieniędzy, za które grób został nabyty. W żaden sposób to się nie przełożyło na pomoc. Właśnie policja łącznie z oskarżycielem publicznym doprowadziła do tego, że sprawa została umorzona, bo sprawca przestępstwa został odesłany na obserwację psychiatryczną, przebywał tam przez pięć miesięcy. Doszło niestety taki właśnie, dlatego mówiłam, splot zdarzeń. Doszło do zgonu oskarżonego. O, osoba, mimo że oskarżona, ale jeżeli umiera i nie zapada wyrok, jest uznawana za niewinną i w tym momencie córka otwiera swoją drogę roszczeń. Są to roszczenia bezpodstawne, bo w tej chwili występuje taka sytuacja, że córka oskarżonego będzie czerpała, bo nabyła prawo do spadku po nim, będzie czerpała korzyści, które zostały osiągnięte w drodze przestępstwa, czyli mamy takie powielanie przestępstwo jedno, a teraz jest wymuszanie jakby, może nie wymuszanie, ale takie Właśnie dążenie świadome. Wiem, że nabył ojciec, powiedzmy, ten osobisty majątek w drodze przestępstwa, ale jeszcze będę cisnęła i jeszcze zyskam z tego tytułu kolejne profity. Zgłosiłam się, ponieważ przez dłuższy czas męczyłam się sama, dużą wiedzę zgromadzałam z internetu, wiadomo, to jest źródło dzisiaj bardzo dogodne, ale, ale były takie momenty zwątpienia. Zwróciłam się o pomoc do znajomego dziennikarza. Zwróciłam się też o pomoc do Biura Spraw Wewnętrznych. W prokuraturze rejonowej składałam dodatkowe wyjaśnienia właśnie pod kątem mm, nieprawidłowości, uchybień, błędów procedur, bo to wszystko miało zdecydowany wpływ na umorzenie postępowań, czyli policjanci na dobrą sprawę, bo to pierwszy, pierwszy moment taki był osób, które powinny mi pomóc, a, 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 a zamiast pomocy to właśnie taką dodatkową krzywdę mi zafundowali, a oskarżyciel publiczny, który prokurator na dobrą sprawę powinien nadzorować, pilnować, no myślę, że też w dużej, w dużej mierze tu przyczynił się, bądź ja bym powiedziała nawet zawinił, bo ja nie, nie, nie dostrzegam żadnej opcji takiej jak nadzór prokuratorski, bo nadzór moim zdaniem no, powinien funkcjonować w ten sposób, że prokurator kontroluje prawidłowość. Prokurator wydawał pewne swoje polecenia, zarządzenia, gdzie policjanci absolutnie tego nie przestrzegali. Na przykład w pierwszej sprawie właśnie dotyczącej z kolei, gdzie oskarżony zmarł, niedawno, od niedawna mam bardzo dostęp do dokumentacji, okazuje się, że tam jest bardzo dużo, bardzo dużo właśnie nieprawidłowości powstałych już z tytułu nie samych policjantów, tylko prokuratora. Czy, prawdę mówiąc, jest jeszcze jedna dosyć ważna sprawa. Ja interweniowałam, bo były nie, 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 niewłaściwe zachowania policjantów, szczególnie pana dzielnicowego w stosunku do mnie, który przyszedł i, i wysunął swoje aluzje, bo, bo niczym nie poparte, to, to nie jest fakt, tylko, tylko e, takie, nie wiem, no po prostu tak pan policjant chciał, to tak powiedział. I to, co do mnie dotarło, mnie, ja się po prostu czułam obrażona, byłam na przykład rozmawiać z panem naczelnikiem. Końcowa w ogóle rozmowa, ponieważ czułam się pokrzywdzona, poszłam do pana komendanta Na rozmowę taką poważną, gdzie też absolutnie zostałam po prostu zlekceważona przez człowieka, bo ja do pana mówiłam, a pan się bawił komputerem. Ponadto ja byłam umówiona, byłam umówiona osobiście z panem, a jak przyszłam na termin, to usłyszałam, że absolutnie nie jestem zapisana. Wszystko, co robi policja, uderza przede wszystkim po moim systemie nerwowym, po mojej psychice. Ja w międzyczasie dostarczyłam zaświadczenie o stanie zdrowia, miałam skierowanie na szpital po to, żeby odpuścić swoim emocjom, wyluzować. No nie jestem w stanie, a to policjanci też wykorzystali przeciwko mnie. Usilnie robi się ze mnie osobę niezrównoważoną, nieodpowiedzialną, yy, pijaka i tak dalej, i tak dalej. Po prostu ludzie nie mają żadnych zahamowań. Robią wszystko, żeby mnie zniszczyć. A ja naprawdę jestem zniszczona. Ostatnio na przykład miałam najście komorników i na dobrą sprawę też nie wiem, po co ludzie przyszli. Tym bardziej, że mnie zaznaczyli, że ja nie jestem stroną. I ja się zgadzam, bo ja tutaj stroną w postępowaniu nie jestem. Niemniej jestem uczestnikiem, ponieważ rzeczy są u mnie, czyli spadek tymczasowo jest pod moją opieką i dostałam pismo zawzywania do oddania tych rzeczy, a kiedy komornicy przyszli, zakomunikowali mi, że ja nie jestem stroną. Natomiast osoba, która naprawdę nie jest stroną, a napadła mnie rok temu, no jest dopuszczona do czynności i tu już w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Ja się już po prostu pogubiłam w tym wszystkim. Yy, właśnie, początek sprawy, bo no ta sprawa jest zawiła i ona się tak trochę plącze, ale początek sprawy wyniknął w maju dwa tysiące trzynastego roku. Do chwili obecnej nie jest uregulowana formalnie kwestia spadku. Spadek przyjęłam po ojcu, dlatego że był przyjęty wprost. Po, yy, nastała właśnie taka sytuacja, że po kolei umiera brat, a teraz na koniec umarła mama. I to już są wszystkie osoby z kręgu mojej rodziny, z której ja jestem, czyli jestem ostatnią osobą. Te sprawy są nieuregulowane, a córka brata w tej chwili uzurpuje sobie prawo do zarządzania wszystkim. W obecności komorników powiedziała, że ja nie mam prawa dysponować mieszkaniem mojej mamy. Ja nie rozumiem nic. Ja tymi kluczami od mieszkania, mieszkaniem się opiekowałam i uważam, że nadal taka, taka sytuacja jest jakby naturalną koleją rzeczy. Mam klucze, mam dostęp do mieszkania, sprawuję obowiązek, dokonuję opłat za to mieszkanie, spłacam jeszcze na dodatek kredyty za mamę.
I, i naprawdę nie rozumiem, o co w tym wszystkim chodzi. Ja po prostu tylko widzę swoją krzywdę. Ja działam zgodnie z przepisami prawa, zwracam się do jednostek, które są zobligowane przepisami prawa do pomocy mi, a dostaję wręcz przeciwnie. Jestem wyniszczana. Moim zamiarem od samego początku było i dotąd jest. Na początku to był zamiar mamy, bo wnuczka na mamie, czyli córka brata, wymusiła pochowanie. To na nas spadł obowiązek, mimo że był jej. I tu tym sposobem nabyła prawo współzarządzania grobem. Mama do śmierci nie potrafiła się zgodzić i jej głównym aspektem była, było właśnie odzyskanie, żeby była pochowana razem ze swoim mężem, dlatego że to miał być grób małżeński, dlatego że grób został nabyty w rzeczywistości za pieniądze, za oszczędności moich rodziców, które tylko przejął brat. On część pieniędzy przeznaczył na zakup tego grobu, ale jednocześnie grób zapisał na siebie. To był błąd. Z tego tytułu, jak na nas spadł obowiązek, bo córka no, nie raczyła pochować swojego ojca, czyli odcięła się od obowiązków wynikających z kodeksu cywilnego, zatem my z mamą pochowałyśmy. A teraz ona ma prawo i, i ta sytuacja jest bardzo nieklarowna. Moja mama nawet wystąpiła do y, swojej wnuczki z propozycją ugody, czyli że zrezygnuje z wszystkich roszczeń wynikających z tego prawa y, sprawy karnej, że odpuści po prostu, y, tylko żeby Kaśka oddała grób, w którym pochowałyśmy y, ja ojca, a, a mama swojego męża. Zostało to przez nią zbagatelizowane, a wręcz zadziałała w ten sposób, że pojechała na cmentarz, gdzie zrobiła zastrzeżenie, żeby przypadkiem mnie nie przysłużyło to prawo do grobu. Pieniądze, pieniądze to jest może rzecz jakaś tam, powiedzmy, umowna, gdzie też się czuję poszkodowaną, bo wiem na przykład, że udziały spadku, które mnie były należne po moim ojcu, z mój brat sprzeniewierzył, bo je po prostu pieniądze rozpuścił. Jedyną rzeczą, która została tak zwaną przedmiotem realnym, za te pieniądze na, zakupił samochód i to jest właśnie taka sól w oku, o którą Kasia walczy. Przerzuciła się teraz, roszczenia rozszerzyła po śmierci mojej mamy na mieszkanie. Teraz to już po prostu jest wojna taka, że kolejnych urzędników, tak jak mówiłam wcześniej, no nasłała komorników na mnie.
Chciałabym liczyć, chciałabym liczyć na pomoc organów uprawnionych. Tak, chciałabym liczyć na to, że policjanci, że prokuratorzy, a przede wszystkim sąd, bo dwie sprawy zostały umorzone. Pierwsza faktycznie poszło to jako fakt, bo faktem jest, że oskarżony zmarł i zgodnie z tym bezprzedmiotowe stało się postępowanie, zostało umorzone. Ale faktem, jeżeli się cofniemy chwilę wcześniej, to to postępowanie mogło zakończyć się w sposób zupełnie inny, gdyby organy ścigania wypełniły swoje, czyli należne im obowiązki. Gdyby doprowadziły do tego, że oskarżony, który był poszukiwany przez półtora roku i wreszcie sam się oddał w ręce policji, został po prostu w sposób prawidłowy, odpowiedni powiadomiony, stawiłby się w sądzie i sprawa by była, podejrzewam, myślę sobie, że w sposób zupełnie inny zakończona, ponieważ przyznał się do winy, chciał naprawić swoje błędy, czuł, czuł tą, tą, tą presję na sobie tego, że wyrządził ogromną krzywdę i mamie, i mnie, więc on dążył do naprawienia swoich błędów i chciał krzywdy naprawić. Więc chciałabym, żeby te organy, które do dnia dzisiejszego, czyli od dwa tysiące trzynastego roku, krzywdzą, krzywdziły mamę. Moja mama straciła zdrowie do końca. Moja mama umarła. Właśnie dlatego, że ją wykończył stres. Ja też, no niestety moje zdrowie bardzo, bardzo podupadło i jest z dnia na dzień coraz gorzej. I każdy jeden, każdy dzień w stresie powoduje to, ja już przeszłam dwie akcje tak zwanego stanu przedzawałowego, że w każdej chwili no, może dojść do zawału. Co dalej może nastąpić w tej sprawie? Ja po prostu nie wiem. Dla mnie każdy dzień jest y, dniem, w którym się budzę ze strachem, z lękiem i nie wiem tak naprawdę i czuję się zagrożona z różnych punktów. Czuję się zagrożona szczególnie przez męża mojej bratanicy, bo wiem, że to jest człowiek nieobliczalny po tym, jak dokonał napaści na mnie w zeszłym roku. Czuję się ze strony Kaśki, bo z tego, co mi pokazuje też urzędników, takich jak komornik, policji, ponieważ sam komendant mi w pewnym momencie zagroził, że wniesie przeciwko mnie oskarżenie i nie wiem, kto jeszcze co jest w stanie wymyśleć, na ile zrobić krzywdę mnie bądź mojej rodzinie, bo pod kątem mojej córki też poszły oskarżenia, że ona ukradła samochód, a tymczasem Faktycznie sprawa wygląda tak, że przed momentem przyznania prawa do spadku bratanica samochód wzięła na lawetę i ten samochód sobie, no nie oszukujmy się, ona go przywłaszczyła, czyli zmarłemu ojcu ukradła, bo do momentu, dopóki nie miała prawa, a nabyła go dopiero teraz trzydziestego czerwca, a kradzieży dokonała po kradzieży samochodu w jesieni zeszłego roku. Yy, nazywam się Bogumiła Grzegorzewska. Yy, urodziłam się, mieszkam w Radomiu. Yy, nigdy z nikim nie miałam żadnych, podkreślam, żadnych problemów. Nigdy nie miałam żadnych wrogów, nigdy nie miałam żadnych spraw sądowych. To, czego doświadczam i to, co przerabiam i zakres wiedzy, którą zdobywam, niekoniecznie z chęci ciekawości, zostałam zmuszona. Nie stać mnie na prawnika. Jestem osobą też z orzeczeniem o niepełnosprawności. W tej chwili na zasiłku z racji stanu zdrowia, więc M O P S daje mi pieniądze na przeżycie. Są to małe, jak wiadomo, pieniądze. Mnie nie stać na prawnika, dlatego no, sama to, co jestem w stanie i tak jak byłam na początku, właśnie tak powiedzmy niekoniecznie ładnie, składnie, ale robiłam co mogłam, pokazywałam błędy, pokazywałam, wiadomo, czym, czym dalej szłam, większy zakres miałam wiedzy, tym te pisma może były lepsze.